Subaru życzy zawsze bezpiecznego docierania do celu.
Witamy Państwa w nowym roku. Dzisiejszy odcinek poświęcimy sprawie, która dręczy wszystkich kierowców na całym świecie, mianowicie korkom. Ale czy nie jest tak, że czasem sami sobie te korki tworzymy?
Zdecydowanie tak. Udowodnimy to w tym programie. Pokażemy, jak nieodpowiedzialnie wjeżdżamy na skrzyżowania, jak zmieniamy gwałtownie rozliczenia tych, którzy chcieliby poprawnie wykorzystać miejsce na jezdni poprzez nagłą zmianę pasa ruchu. Notabene będzie to również zmiana jadąc pasem, który nie pozwalał na jazdę w tym kierunku. Skrzyżowanie Czarnowiejskiej z alejami. Ja jadę z Czarnowiejskiej w lewo w kierunku Kleparza w aleję. Widzę dla siebie miejsce do wjechania na skrzyżowanie. Jedno tylko miejsce. Chcę wjechać. Następny pojazd już nie wjedzie, bo tego miejsca nie będzie. Ja jeszcze to miejsce mam. O, okazuje się, że miałem. Już go nie mam. Kierowca, który jechał pasem do jazdy na wprost, nagle postanowił pojechać w lewo i zajął mi to miejsce. No, próbuję coś oczywiście od razu zrobić. Jadę na prawo, żeby jakoś usunąć się z toru jazdy innych pojazdów. No i tak zaskoczył mnie ten kierowca jadący prawym pasem, prawdopodobnie kombinujący prawym pasem lewoskręt, albo może zagubiony. Największym grzechem jest natomiast wjeżdżanie bez możliwości opuszczenia skrzyżowania, blokowanie skrzyżowania. Skrzyżowanie ulicy Wrocławskiej z Aleją Kijowską. Tam mimo liczników czasu zamontowanych, notorycznie blokujemy się. To dla mnie skandal. Czasami niestety również przyczyniają się do tego pojazdy, których kierowcy powinni świecić przykładem. Kierowcy pojazdów służb miejskich. To blokowanie skrzyżowań to najgorszy grzech w sensie korków, bo nikt nie jedzie, bo w danym momencie nikt nie jest w stanie przejechać. Bywa, że zmienia się faza świetlna, a kierowcy, którzy mają zielone światło, są całkowicie zablokowani. W związku z tym za chwileczkę odgrywają się, jadą na czerwonym. No, jazda na sygnale czerwonym chyba wiemy, czym grozi. Tak wyglądają krakowskie ulice z początkiem roku i tak wyglądały z końcem ubiegłego roku, kiedy to było to szaleństwo świątecznych czy noworocznych zakupów. Korki, do których powstawania sami się przyczyniamy. Skrzyżowanie Alei Kijowskiej z Wrocławską. Tu niestety jakże często dochodzi do tych wzajemnych przepychanek, do wjeżdżania mimo braku możliwości przejechania na sygnale zielonym. W konsekwencji jeździmy często na czerwonym, rozpychamy się, przepychamy się, a przecież liczniki czasu są na tym skrzyżowaniu i pomagają zorientować się.
Dają ten wypoczynek. Teraz proszę bardzo, 32 sekundy spokoju. Możemy teraz przeładować płytę kompaktową, możemy nawet wykonać krótką rozmowę przez telefon. Ale jak już będziemy widzieli 5 sekund, rozmowy kończymy, przygotowani do jazdy, żeby od razu wystartować. Jako pierwszy na zielonym powinny mieć wolne skrzyżowanie. Jako drugi już muszę pomyśleć, mogę czy nie mogę, żeby nie stanąć na środku. Jak była dziesiątka na cyferblacie, siódemka, przygotowanie, żebyśmy byli gotowi od razu, jak zapali się zielony sygnał, na zdecydowane ruszenie w ten sposób. No jeszcze raz przypomnimy, że korki powstają w związku z olbrzymim natężeniem, stale wzrastającym natężeniem ruchu drogowego. Również sygnalizacja świetlna przyczynia się do powstawania korków, no ale my stale domagamy się nowych sygnalizacji świetlnych, ponieważ jeśli ich nie ma na przejściu dla pieszych, to piesi giną. Jeśli ich nie ma na skrzyżowaniach, to nie potrafimy wyjechać z ulicy podporządkowanej. Przez to notabene też kierowcy trochę stają się wtórnymi analfabetami. Zielone to jadę, czerwone to stoję, a poza tym nie stosują przepisów. Troszkę nawiążę do poprzedniego naszego smutnego programu kończącego rok, w którym mówiłem, jak to nie stosujemy choćby znak stop. Bo my czasem nie wiemy, że ten znak stop nakazuje zatrzymanie w odpowiednim miejscu, w odpowiedni sposób i odpowiednią reakcję. W związku z tym to mnożenie sygnalizacji, i nie narzekajcie w związku z tym Państwo kierowcy na korki, jest również związane z naszym złym uczestnictwem w ruchu drogowym, no i reakcją zarządcy drogi, który postanawia, czy też policji, wspólnie postanawiają coś zrobić, no i na przykład, no jakby jedynym lekarstwem będzie sygnalizacja świetlna, więc jak tylko znajdą się na nią pieniądze, mnożymy sygnalizacje świetlne. Ale ja bardziej chciałem jeszcze powiedzieć o tych zachowaniach bieżących. Odstęp od poprzedzającego pojazdu. Stoimy nagle w takim odstępie, że pomiędzy nas mógłby wjechać pojazd. Po co? Nie wiem. W związku z tym korek się wydłuża, przenosi na kolejne skrzyżowania, no bo ci stoją tak jak na własnym podwórku, tak jakby po prostu droga była ich. Nie szanujemy miejsca na jezdni. Nie ruszamy zdecydowanie, jak już jest sygnalizacja świetlna, nie pilnujemy tego, żeby ruszyć szybko. W związku z tym taka najkrótsza, 5-sekundowa sygnalizacja potrafi przeprowadzić przez skrzyżowanie jeden samochód, a mogłaby 5. I proszę zwrócić uwagę, znowu krótki film z mojej kamery i kolejna blokada skrzyżowania. Kolejne zablokowanie skrzyżowania, tym razem Lubicz, Basztowa, Pawia Westerplatte. Nie ma miejsca. Czekamy. Nie wpychamy się, bo nikt nie pojedzie. Nikt nie pojedzie, po prostu. Blokujemy całe skrzyżowanie, wszystko stoi. Wstyd, wstyd kierowcy. Sami dolewacie oliwy do ognia. Popatrzcie Państwo, cofa ten biały, mały dostawczy samochód, zablokował. Popatrzcie Państwo. No właśnie, to jest to. No jeszcze miał gdzie cofnąć, a z kolei Punto trochę, pewnie może mu zrobiło miejsce, trochę na przejściu dla pieszych. No tak nie. No właśnie tak nie. Jeżeli chcemy na raty to skrzyżowanie pokonywać, co jest tak lekko na granicy przepisów, To musimy się zatrzymywać w takich miejscach, gdzie na pewno nie zablokujemy ruchu. W lewo tutaj nie wolno skręcać, kolego. To w ogóle jakiś bandyta, proszę Państwa. No.
No to wniosek nasuwa się prosty, że jeżeli chcemy lepiej jeździć po miastach i nie tkwić w korkach, to należy przestać być egoistami.
Świetne słowo, właśnie. Nie możemy być egoistą, który uważa, że mnie się spieszy, a innym pewnie nie. Że ja sobie poradzę, jakoś tam się przemycę, żeby się tylko przepchać do przodu, a inni niech się martwią, jak oni tak nie potrafią. No jakby wszyscy kombinowali, pomyślcie Państwo, co by było. Anarchia, już też w którymś z ostatnich programów pokazywaliśmy takie anarchistyczne zagrania na drodze. Ustalmy to. Wszystkim nam się spieszy jednakowo, to znaczy w ogóle nie powinniśmy się nadmiernie spieszyć, no ale gdzieś chcemy w jakimś określonym czasie dojechać. Ja chcę dojechać i ta pani z tamtego samochodu chce dojechać i ten pan z innego, a i pieszy chce w jakimś określonym momencie przejść przez jezdnię na przejściu dla pieszych. W związku z tym musimy sobie pomagać, a nie przeszkadzać. Szczególnie jak są takie korki. Pomagać sobie jeszcze bardziej, czyli pomyśleć, ktoś tam próbuje wyjechać z podporządkowanej, no to wpuśćmy ten jeden pojazd, róbmy ten zamek błyskawiczny również przy wyjeżdżaniu z ulicy podporządkowanej, tylko wszystko rozsądnie, przy odpowiedniej prędkości, mądrze, z ostrożnością, z koncentracją, której nam brakuje. No właśnie, skoncentrujmy się ruszając pod światło, bo inaczej, no ruszę ja, owszem, ale ten już za mną nie ruszy. Za chwileczkę mnie to spotka. Jeżeli do Państwa nie przemawia to, że trzeba być współpracownikiem, kolegą, pomocnikiem innych, to sami pomyślmy o tym. Jeżeli będę tak jeździł, jak jeżdżę, to za chwilę ulegnę temu, ponieważ inny kierowca będzie mnie naśladował i właśnie mnie nie wpuści, zablokuje. Musimy sobie pomagać. Ja po prostu namawiam Państwa do współpracy na drodze, do partnerstwa. Niech ten program będzie jeszcze jednym przypomnieniem. Bądźmy partnerem na drodze innych uczestników ruchu drogowego, prawidłowo się zachowujących. No właśnie, prawidłowo się zachowujących. I na koniec, proszę Państwa, jeszcze z mojej kamery nagranie sprzed kilku dni a propos zmiany pasa ruchu. Popatrzcie Państwo, centymetr od kolizji, centymetr od sytuacji, w której miałbym rozbity samochód. Nieuwaga, nieumiejętność spojrzenia do lusterka, brak koncentracji. No tak pasów ruchu nie zmieniamy. Jeszcze raz przypominam, zmiana pasa ruchu to klucz zagadnienia w zakresie kierowania pojazdem. My cały czas musimy sprawdzać, czy pas jest wolny, czy zajęty. Dopóki nie zmienimy, patrzymy kątem oka w lusterko to ustawione po stronie pasa, na który wjeżdżamy. Uważajmy, bądźmy skoncentrowani. Powiecie Państwo, drobna kolizja. No tak. Ubezpieczenia, koszty i korki, bo z kolizji również powstają korki. Nie mówię już o wypadkach.
Subaru życzy zawsze bezpiecznego docierania do celu.